Renowacja zabytkowego budynku byłego kina Orzeł jest praktycznie zakończona. Będzie się w nim mieścić Centrum Integracji Kulturalnej.
Centrum Integracji Kulturalnej to nowy obiekt w obszarze zainteresowań kulturalnych skierowanych głównie do młodzieży naszego miasta. Myślę, że remont zakończy się w październiku, natomiast w tej chwili budynek w zasadzie został oddany do użytku i mam tu na myśli prace budowlane.
We wnętrzu znajduje się między innymi przestronna sala widowiskowa z funkcją kina, pracownie fotograficzne i filmowe, a także pokoje gościnne. Obecnie trwa proces wyposażania wszystkich pomieszczeń.
Kwestia wyposażenia tego budynku to jest jak gdyby dodatkowa sprawa i w tej chwili dzieje się to. Są to kwoty, które przede wszystkim przeznaczone jest, są na zakup nowoczesnego sprzętu, głównie filmowego, wyposażenie sali projekcyjnej, wiadomo, meble, wszelkiego rodzaju sprzęty, które mają służyć, funkcjonować w tym nowym obiekcie w Bolesławcu.
W pracowniach swoje miejsce znajdą młodzi pasjonaci filmu, fotografii czy przyszli filmowcy.
Całość tego projektu z zaangażowaniem środków Unii Europejskiej to jest około czterech milionów złotych, z tego z Unii Europejskiej kwota trzech milionów sześciuset tysięcy złotych.
Projekt Adaptacja byłego kina Orzeł na potrzeby Centrum Integracji Kulturalnej współfinansowana była przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego Odnowa zdegradowanych obszarów miejskich na terenie Dolnego Śląska.